Dzisiaj będę pracował w sklepie. Poczekajmy na klientów. Dzień dobry, panie Bogdanie. Dzień dobry, pa... Dzień dobry, panie Pakosławie. Co pana tu sprowadza? A, chciałbym kupić zabawkę. Jakie wy tu macie? Kostka. It's me, Mario. Piłka. Ho, o, autko Zings. Kajdanki i kaktus. Fajnie. Dobra, to ja sobie kupię Mario. Mario. No to dla mnie ten Mario. Dobrze, już liczę. Dyszkę proszę. Proszę. Dziękuję. Do widzenia i życzę miłej zabawy. Ja wzajemnie. Życzę, żebyś zarobił dużo. A, płacę gotówką. Dobra, już klikam. Kliknięte gotówką. Kliknięte. Już zapłacone. Do widzenia. Do widzenia. A to co? Popit? Tak, nowa rzecz. To poproszę. Dobra, już naliczam. To będziemy musieli dodać do tego dwadzieścia pięć złotych, bo on jest drogi, nówka. To jeszcze dwadzieścia pięć złotych. No masz, masz. Gotówką znowu. Dzięki za te dwie rzeczy. Bye, bye. Bye, bye. Dzień dobry, macie tu ziarna, ziarna goryczy? Goryczy niestety nie mamy, ale mamy kaktusa. <gasps> Kolce kaktusa. Uwielbiam je jeść. A s- potem z- piję z niego pyszny sok, bo taki znalazłam. A potem ze skóry robię taką piękną ozdobę. Brakowało mi jednej skóry kaktusa. No na szczęście tutaj jest. To poproszę tego kaktusa. Dobrze, to będzie kosztować. No to drogie. pięćdziesiąt złotych. Płótnie, panie, drogie, ale mam. Dobra, podejdę do pana. A, a, ma, ma. Dobra, podeszłem. Proszę, oto pani kaktus w doniczce. Piękna doniczka. No wiem, że piękna, wiem. No ja też wiem. Dobra. Zapłacę kartą. Dobra, już wbijam. Pip. Przeszło. No to wyjdzie. Jak to wyjdzie? Weszło to i wyjdzie. Żartowałem, wiem, że nie wyjdą z konta. Uff. Do widzenia. Do widzenia. Bo mam ziarno goryczy. No dobra, teraz musimy poczekać na kolejnego klienta.
It's me, Mario, jest jeszcze Mario. Niestety, przed chwilą się wyprzedał. A, to po prostu wszystko, co zostało. Łocie panie, to będzie kosztować... No z ile? Poczekaj, policzę. Łocie panie, to dwieście złotych przez gotówkę. A ile przez kartę? No też dwieście. No właśnie, to co się pan tak dziwi? Dawaj mi wszystko moje, za to dwieście złotych. Dawaj mi wszystko. Jasne. Proszę, kartą. Bib. Do widzenia, Mario! Dobra, podobał wam się ten śmieszny odcinek Bogdan za kasą? Jeżeli tak, dajcie lajka i suba. Jeżeli nie, też dajcie lajka i suba. Bo wiecie, przeczytajcie opis mojego kanału. Nowy jest. No taka nówka. Dobra, więc czytajcie, obserwujcie. Tak tylko mówię. I to jest koniec tego filmu. Pa, pa!